Mamy coraz więcej zdolnych ludzi, którzy się ujawniają, którzy rozwijają swój talent i umiejętności. Cieszymy się, że możemy to nagradzać.
Zawdzięczam to dwóm osobom, mojej pani nauczyciel, pani Monice Juszko i mojej pani akompaniatorce, pani Galinie Parfenowej. No, długie treningi codziennie w szkole, no i praca owocuje.
Będzie zdecydowanie głośniej i zdecydowanie bardziej kolorowo i co chciałbym podkreślić, zdecydowanie bardziej naukowo. Albowiem jestem w trakcie pisania parę książek, jedna z nich brzmi Happening po elbląsku.
Myślę, że przede wszystkim jakąś satysfakcję i właśnie takie wrażenie, że to, co się robiło, zostało zauważone przez kogoś i docenione.
Najbardziej mi zależy na propagowaniu jazzu. Nie jest to proste, bo jazz nie ma zbyt wielu odbiorców, także tutaj jest pole do popisu.
Przed nami wielkie wydarzenia. Elbląg będzie areną dwóch największych w Polsce imprez sportowych osób niepełnosprawnych. Integracyjny Klub Sportowy Atak wywalczył organizację Mistrzostw Europy 2013 i Mistrzostw Świata 2014 w siatkówce na siedząco kobiet i mężczyzn. Porozumienie w sprawie organizacji podpisał IKS Atak, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa i prezydent Grzegorz Nowaczyk. Studenci już zadeklarowali pomoc jako wolontariusze, klub oczywiście zajmie się stroną sportową, a miasto zadba m.in. o promocję.
To nie tylko prestiż, to nie tylko wielkie wyzwanie organizacyjne, ale także znakomity instrument wypromowania naszego miasta. Dlatego przygotowujemy się w tym triumwiracie PWSZK, IKS Atak i miasto.
Sportowych emocji w Elblągu na pewno nie zabraknie. Przyjedzie tu światowa i europejska czołówka sportowców, ale będzie coś jeszcze, również bardzo ważnego. Kampania społeczna podobna jak podczas ostatniej paraolimpiady w Londynie.
Tam Były wielkie telebimy po całym Londynie rozłożone. Dziękujemy olimpijczykom za rozgrzewkę, teraz paralimpijczycy, albo chodźcie zobaczyć super ludzi, goście na wózkach, na takich świecących wózkach z protezami takimi świecącymi, naprawdę to działało na wyobraźnię. Koło Usaina Bolta, tego wielkiego Usaina Bolta, wisiała wielka Natalia Partyka nasza.
Mistrzostwa Europy w siatkówce na siedząco odbędą się w tym roku we wrześniu, Mistrzostwa Świata w przyszłym roku w czerwcu. Tego po prostu nie można przegapić. Długo oczekiwane, bo nowoczesne, ogólnodostępne i oświetlone. W ciągu ostatnich 2 lat w Elblągu pojawiło się aż 7 orlików. Pierwsze testy najnowszych boisk za nami wypadły bardzo dobrze, a testowali je najbardziej wymagający jurorzy.
Na cementowych boiskach trochę strach jest grać, bo można się poobdzierać i jakąś niebezpieczną kontuzję. Tutaj jest miękko.
Nie tylko dla tego profilu piłkarskiego, ale również dla innych dzieci, żeby udoskonalały swoją grę, ale też aktywnie spędzały czas.
Każdy z takich orlików kosztuje ponad 1 000 000 złotych. Budowę finansowało miasto, samorząd województwa i Ministerstwo Sportu. Przede wszystkim będą z nich korzystać uczniowie szkół, przy których powstały orliki, ale tak naprawdę to miejsca dla wszystkich.
Takie obiekty u nas w Polsce powstają właśnie po to, żeby ludzie, środowisko lokalne mogło z niego korzystać, żebyśmy my właśnie w mieście naszym Elblągu, ale i w całej Polsce mogli rozwijać ten sport.
A że sport to zdrowie, nikogo już nie trzeba przekonywać. 14 kwietnia 2013 roku w Elblągu odbyło się referendum, w wyniku którego elblążanie odwołali prezydenta Grzegorza Nowaczyka i Radę Miejską. Miasto czekają przedterminowe wybory samorządowe.